Hejka, tu Milenka, super, że jesteście. Dzisiaj nagrywamy odcinek o psach może. Tutaj mamy Chikunię. Chica, pokaż się. Tutaj, o, do kamery. Chikunio. Którą w tej chwili głaskam. Ojeju, aż się zawinęła. Yy, mamy trzy psy, Chikę, Hachiego i Sato. Idę wam pokazać Sato i zaraz omówimy, dlaczego Sato jest w kojcu. Sato jest w kojcu dlatego, że gryzą się z Hachikiem, którego zaraz wam też pokażę. Sato! O, proszę bardzo, tutaj mamy sa psa Sato. Szczęśliwie wychodzącego. Pies Sato tutaj jest. No, w każdym bądź razie mamy psa Sato, który się cieszy. Pies Sato jest, jasne. Teraz idziemy oglądać Hachiko. Zasłoń się. Zasłoń. E, ponieważ pada deszcz, mój dziadek się zakrył. Ale tutaj mamy psa Hachiko. Popatrzcie, jaki jest piękny. Hachiko, popatrzcie tu na widzów. Bosko się patrzysz, mordo. Nie pokazywałam jeszcze ci... A nie, Chikunio już była. Proszę bardzo, zobaczcie jeszcze Chikę dla utrwalenia. Ojeju, będzie buziaczek? Nie, nie ma buziaczka. Natomiast teraz pokażę wam tarasy. Chodźcie. Popatrzcie, tutaj mamy tarasy i tam jest takie przejście. E, wiecie co, to na razie zaczyna padać deszcz. Aha, no jeszcze kryjówki wam nie pokazałam, jasne. Nie mogę skończyć filmu bez kryjówki. Ludzie, co ty, co wy? Czemu mnie przypominacie? O, patrzcie, tutaj jest moja kryjówka. Widzicie? No, widzicie, tu jest taki zjazd, tam stos, a to... Dobra, wiecie co, zaczyna padać deszcz, więc na razie to koniec tego odcinka. Jeżeli wam się podobało, zostawcie subskrypcję, łapki w górę, no i przede wszystkim komentarze. Pa, pa, do następnego odcinka.